Hej, cześć, witajcie, jestem Doppler, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dawno nie było odcinka, więc nagrywam poradnik, jak pobrać dosyć nową grę Subsistence, czy jak to się tam czyta. Możecie mnie poprawić w komentarzu, więc tak jak zawsze wchodzimy z link z opisu, schodzimy na dół i klikamy pierwszy link. O kurde, coś źle klikam. Dobra, i was przerzuca do tej stronki, musimy poczekać 5 sekund i klikamy click here to download. Klikamy to i nas przerzuca do Mega. Chwilę muszę poczekać, bo musi mi się to zładować. O, tu nam pisze, do czego nas to przerzuca. Dokładnie. I tutaj mamy mega stronę. Musimy poczekać, aż nam się tutaj załaduje to kółeczko. I klikamy download to szare po prostu. Żeby pobierało przez przeglądarkę, a nie normalnie, bo byście musieli pobrać sobie plik od Mega, chyba że sobie wolicie po prostu pobierać przez Mega plik. Nie wiem, jak to jest, ale ja zawsze pobieram przez przeglądarkę. I czekamy czas, ile nam tu pisze. Ja mam na przykład, pobiera mi się nie wiem dlaczego po 2 mega. Pewnie dlatego, że mam torrenta włączonego. Będzie mi się pobierało 7 minut, więc nie chcę wam tego przedłużać. Więc widzimy się za małą przerwę. Dobrze, już nam się wszystko pobrało. Możemy teraz to gdzieś przerzucić. W moim wypadku już to przerzucone jest w komputerze i po prostu w pobranych. Żeby nie za długo czekać, to po prostu tutaj to wypakuję i będziemy to mieli. Widzimy się za krótką chwilę, aż to się nam wypakuje, czyli tak około 5, 6, 7 minut. Będziemy z powrotem. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Tutaj nam się wszystko wypakowało i mamy oto takie pliki. No i to już jest w ogóle całkowicie gra zainstalowana. Tutaj mamy jakieś pliki do tej gry, konfiguracje czy różne. Tu mamy engine, czyli tę resztę plików. A żeby grę odpalić, klikamy po prostu na binaries i klikamy chwileczkę, gdzie to jest tego, bo jeszcze nie ogarnąłem do końca tego. Chwileczkę. Tutaj to jest, czy gdzie? Będziemy sprawdzać na bieżąco. Najwyżej sobie coś popsuję w plikach. Uruchom.
Jeszcze sobie tutaj cofniemy może. Dobra, tutaj mamy takie pliki. Tutaj mamy Direct, tutaj na pewno nic nie ma. A tutaj może jest gdzieś? Chwileczkę. Dobra, tutaj się coś odpala, nie wiem, czy to jest gra. Jakaś taka konsola. No i gra się odpaliła, nie wiem, czy ją widzicie. Nie wiem, czy to wszystko widzicie. Co to jest się stało? Chwileczkę. Bo tam mi wyskoczyło takie coś. Chwileczkę, jeszcze chwilę poczekamy, bo nie wiem, czy to dobrze włączyłem. Chwileczkę. Dobrze, jeśli nam takie coś odpaliło, nie wiem, czy to jest dobrze, ja to aktualnie sprawdzam. Po prostu klikamy zgadzam się chyba. I nam to dalej jest tak, kurde. Może tu być wszystko podmazane w ogóle, żebym się nie przygotował do tej gry, bo robię to wszystko na spontanie, ale jak widać, gra się odpala. Oby było grę widać i tu wpisujemy swój po prostu nick. Mój nick będzie taki jak wszędzie, DopplerTV. Obyście widzieli, co tam mam. I możemy wziąć solo, multiplayer gry nie możemy wziąć niestety. I to tyle. Mogę wam jeszcze odpalić grę solo, start new solo game. I tu będzie nam się teraz mapka ładować. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na tym nagraniu. Oby się nagrała gra. No, widzę tu, jakby się nagrywała ta gra, bo jest wszystko ładnie, tam w rogu mam podgląd taki jako taki. Więc powinno być chyba dobrze. Dobra, ładuj się. Dobra. Może mi przycina mi gra z powodu, że nagrywam i mam na maksymalnej grafice. No ale jak widać, gra działa, da się grać. Mogę grę wyłączyć aktualnie, bo zaraz sprawdzę, jak tam będzie mi gra działać, bo nie mam wyśmienitego komputera. Ale jak widzieliście, da się grę odpalić bez problemu. Oj, mi się tapeta wzięła, wyłączyła.
Dobra, ustawiłem z powrotem, bo nie mam oryginalnej wersji Windowsa. Z powodu, że brak klucza mam. Mam płytę, wszystko, tylko że zgubiłem po prostu klucz. I no, to tyle. Jeśli ci poradnik się spodobał, pomógł ci w czymś, żebyś sobie grę na przykład sprawdził, a potem kupił na Steamie, możesz zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!